A teraz, dzieci, Jan Brzechwa, Kwoka. Proszę pana, pewna kwoka traktowała świat z wysoka i mówiła z przekonaniem, grunt to dobre wychowanie. Zaprosiła raz więc gości, by nauczyć ich grzeczności. Pierwszy osioł wszedł, lecz przy tym w progu garnek stłukł kopytem. Kwoka wielki krzyk podniosła, widział kto takiego osła. Przyszła krowa, tuż za progiem zbiła szybę lewym rogiem. Kwoka gniewa się i surowa zawołała, a to krowa. Przyszła świnia prosto z błota, kwoka złości się i miota. Co też pani tu wyczynia, tak nabłocić? A to świnia. Przyszedł baran. Chciał na grzędzie siąść cichutko, w drugim rzędzie. Grzęda pękła, kwoka wściekła, coś o łbie baranim rzekła i dodała próżne słowa. Takich nikt już nie wychowa, trudno. Wszyscy się wynoście. No i poszli sobie goście. Czy ta kwoka, proszę pana, była dobrze wychowana?